Witam wszystkich na moim kanale TechManiacHD. Z tej strony Paweł. W poprzednich dwóch odcinkach serii kodi pokazałem Wam, w jaki sposób można pobrać filmy z wtyczki Genesis i Phoenix. Natomiast również wspomniałem o możliwości szybkiego i łatwego pobierania napisów przy pomocy programu o nazwie NapiProjekt, który tu, którego tutaj główną stronę widzicie. Tak więc w tym odcinku chciałem pokazać przede wszystkim tym mniej zaawansowanym użytkownikom, jak to zrobić. A uwierzcie mi, z tym filmikiem naprawdę każdy sobie poradzi. Zaczniemy od przejścia do przeglądarki internetowej. W polu adresu należy wpisać napi projekt kropka p l oraz wciskamy klawisz Enter. Pokaże nam się właśnie ta główna strona. Po lewej stronie widzimy napis Pobierz na czerwonym tle. Oczywiście należy go kliknąć i w zależności tutaj już od Waszej przeglądarki internetowej, z której korzystacie, albo mm, pobieranie nastąpi automatycznie, natomiast jeżeli e, tak się nie stanie, to należy kliknąć tutaj. Widzimy, że pobieranie właśnie się odbywa w tle. Przejdziemy teraz do katalogu, gdzie on się nam pobrał, bądź jeżeli korzystacie z Chroma, wystarczy kliknąć tutaj na dole. I teraz przejdziemy do procesu instalacji. Możemy zamknąć lub zminimalizować chociaż naszą przeglądarkę, żeby nam tu nie przeszkadzała, oraz podwójnie klikamy na tym instalatorze, by go otworzyć. To okno również możemy zamknąć na tę chwilę. Otworzy nam się program instalacyjny. Tutaj należy wybrać opcję dalej. Tutaj, jak widzicie, standardowa umowa licencyjna, którą no, należy oczywiście się zapoznać. Jeżeli zgadzacie się z jej warunkami, należy kliknąć Akceptuję warunki umowy. Przechodzimy dalej. W tej części, jeżeli chcecie, możecie założyć konto lub zalogować się na już istniejące, lecz nie jest to wymagane i możecie wybrać opcję, że nie posiadacie konta i nie chcecie go zakładać, więc klikamy klawisz dalej. Tutaj mamy informację, że założenie konta jest bardzo szybkie i użytkownicy z kontem posiadają wiele dodatkowych funkcji. Na razie tę kwestię pominiemy, wybieramy opcję nie. W tej części instalatora możecie wybrać, czy oglądacie film za pomocą komputera czy odtwarzacza stacjonarnego. Jest to już raczej istotne tylko dla odtwarzaczy starszego typu, które miały problemy z czytaniem niektórych plików z napisami. Więc chwilowo zalecam nic nie przestawiać. Natomiast jeżeli wasz odtwarzacz do telewizora ma problemy z pobranymi napisami, to warto zasięgnąć do instrukcji odtwarzacza, by dowiedzieć się, jaki format napisów on czyta.
Aczkolwiek może sama aktualizacja oprogramowania tego odtwarzacza rozwiąże problem, no i raczej pierw bym chyba postawił na aktualizacji, a wtedy ewentualnie, jeżeli chcecie, możecie próbować zmienić format plików z napisami, więc klikamy dalej. Tutaj, jak każdy się domyśla, możecie zmienić ścieżkę programu, gdzie chcecie go zainstalować. Ja zostawię standardowy folder i kliknę dalej. Tutaj, jeżeli chcecie dodać skrót do menu Start, uważam, że jest to raczej niepotrzebne, gdyż program doda nam funkcję do menu kontekstowego, więc przypuszczam, że mało kto będzie już później wywoływał go z menu Start, więc można zaznaczyć tę opcję, by dodatkowo nie zaśmiecać naszego i tak naprawdę zajętego menu Start. Klikamy dalej. Tutaj mamy kilka dodatkowych funkcji. Co tu mamy? Utwórz skrót na pulpicie. No nie jest to potrzebne, ale to już oczywiście w Waszych preferencjach. Jeżeli chodzi o polskie napisy, no to chyba to jest główny powód instalacji. Angielskie, jeżeli chcecie, również sobie zostawcie. Mamy pokaż opis filmu, naprawdę mi to nie jest potrzebne. Parametry techniczne również nie. Znajdź i dopasuj napisy. Tu to jakby nam się powtarza. Znajdź i dopasuj, to jest chyba ta sama opcja. Ok, zostawimy to. NapiProjekt, dodaj napisy. No ja, mi nie jest ta opcja potrzebna, raczej nie zamierzam pisać napisów, e, przynajmniej w najbliższej przyszłości, więc jeżeli chcecie, również możecie ją odznaczyć. Dodaj wyjątek NapiProjekt do zapory Windows. E, zdecydowanie tak. Zostawcie tę opcję otwartą, ponieważ jeżeli mm, będziecie mieli zaporę systemu Windows zablokowaną, to NapiProjekt nie będzie mógł się połączyć z serwerami i w ten sposób nie pobierzecie żadnych napisów. Wspomóż serwis poprzez wyświetlanie reklam na stronie NapiProjekt. Ja tutaj tę opcję jak najbardziej zostawię. Chciałbym wspomagać serwis dalej, więc klikam dalej. Tutaj macie podsumowanie. Klikamy instaluj. Instalacja jest naprawdę szybka, program zajmuje naprawdę niewiele. Można oznaczyć te dwie opcje i klikamy zakończ. W ten sposób program jest już zainstalowany. Teraz pokażę Wam, jak skorzystać z NapiProjekt. Wystarczy, że dokopiemy się do katalogu, w którym mamy filmy i na wybranym filmie klikniemy prawym przyciskiem myszy. Jak widzicie, rozwija się nam nasze menu standardowe, menu kontekstowe i doszły nam przynajmniej te dwie opcje. Znajdź i dopasuj napisy, czyli napisy po polsku, oraz znajdź i dopasuj napisy angielskie. Wybieramy opcję napisów polskich i po kliknięciu po chwili pojawi nam się plik tekstowy tuż obok. W tym momencie widzimy, że jeszcze się pobiera. Mamy podsumowanie, że taki plik się pobierał. Widzimy, że mm, jaki był rozmiar tego filmu, jaka jest rozdzielczość, ile klatek i tak dalej, i tak dalej. No, możemy zamknąć od razu to okno i widzicie, że napisy są już obok. Więc to jest tak niewiarygodnie łatwe. Możemy spróbować z drugim filmem. Tutaj mamy film Hitman. Klikamy prawym przyciskiem myszy. Ponownie znajdź i dopasuj napisy Czekamy kilka sekund, widzimy, że się pobiera, napisy są już pobrane. Jeżeli otworzycie, widzicie, że są to napisy do tego filmu. Jeżeli chcecie, nic nie stoi na przeszkodzie i możecie sprawdzić, czy napisy są aby na pewno synchronizowane. Sprawdźmy.
Gratitude can be forgiveness. I did. She's great.
Świetnie, jak najbardziej napisy są bardzo dobrze zsynchronizowane, więc widzicie, że to jest naprawdę niewiarygodnie łatwe i w dziewięćdziesięciu, nie wiem, dziewięćdziesięciu pięciu czy dziewięćdziesięciu ośmiu procent przypadków powiedziałbym, że w ten sposób wygląda szukanie napisów za pomocą właśnie NapiProjekt. Jest to tak niewiarygodnie łatwe. Natomiast jeżeli macie bardzo dużo filmów w katalogu bądź seriali, powiedzmy kilka sezonów seriali i każdy sezon posiada po, no powiedzmy nawet dwadzieścia odcinków, wystarczy, że cofniecie się do katalogu, klikniecie prawym przyciskiem myszy i tutaj pojawiła się nam w, w oknie kontekstowym nowa opcja o nazwie Znajdź i dopasuj napisy dla filmów w tym folderze, co naprawdę potrafi zaoszczędzić mnóstwo, mnóstwo czasu w ten sposób, aniżeli pojedynczo klikać każdy odcinek czy każdy film. Tak jak widzieliście, bez problemu byliśmy w stanie pobrać te dwa napisy, możemy je w tym momencie skasować. Natomiast spróbujemy na przykład zrobić tę samą operację z tym filmem. Klikamy prawym przyciskiem myszy, znajdź i dopasuj napisy. No, mamy informację, że nie znaleziono napisów, a powód jest prosty, ponieważ jest to film polski, więc no, polskich napisów nie znajduje. Natomiast jeżeli zamkniemy to okno, klikniemy ponownie prawym oraz wybierzemy opcję szukania w języku angielskim, to jak najbardziej do polskiego filmu jesteście w stanie też znaleźć napisy po angielsku, jeżeli chcecie pokazać znajomym polski film, którzy no, nie mówią po polsku. Tak więc jest to jak najbardziej również przydatna opcja. Natomiast chciałbym posunąć się jeszcze o krok dalej. Tak jak wspomniałem, zdecydowana większość filmów znajduje się bez najmniejszego problemu. Natomiast zdarza się taka sytuacja, iż napisy nie zostaną znalezione. Tutaj mam właśnie przykład takiego filmu, gdzie jeżeli klikniemy prawym przyciskiem i poszukamy napisów, niestety dostajemy taką informację zwrotną, że nie znaleziono napisów. Powód może być różny. No, jednym powodem może być fakt, iż jest to powiedzmy nowy film i tych napisów jeszcze nie ma. Natomiast jest jeszcze druga opcja. Tak jak Wam wspominałem już, że napisy są szukane również po informacji odnośnie tego konkretnego pliku, o jakim on jest powiedzmy rozmiarze. Jeżeli NapiProjekt nie posiada tego, nie posiadał tego konkretnego pliku w swojej bazie, To nie znaczy, że tak naprawdę tych napisów pasujących nie ma, tak więc możemy skorzystać z wyszukiwania alternatywnego. Tak więc, jeżeli chcecie, można wcisnąć tutaj wyszukiwanie alternatywne, klikniemy go i otworzy nam się przeglądarka internetowa. Po jej otwarciu widzimy taką informację, że NapiProjekt nie znalazł napisów, że to jeszcze nic straconego. Jak najbardziej na początku może ciężko się złapać w tej stronie, ponieważ no, musimy kliknąć w katalogu, tutaj na napis katalogu. Teraz wpisujemy nazwę ręcznie, to był The Maze Runner i wyszukujemy filmy. Był taki film w dwa tysiące czternastym roku, dokładnie była to pierwsza część, natomiast jest również nowa, którą mamy tutaj na, dwa, na rok dwa tysiące piętnasty, więc wystarczy kliknąć ją. To jak widzicie, również są jakieś informacje i teraz to, co ponownie powinniście zrobić, to znowu kliknąć na ten niebieski podświetlony napis napisy. Klikamy go. I teraz dopiero dokopaliśmy się do całej listy tych napisów. Tutaj do konkretnych plików, natomiast jeżeli chcecie spróbować, może takie najczęściej pobierane, no tutaj mamy nawet, spróbujmy te, które mają dwa i pół tysiąca pobrań. No tutaj, to już w zależności od waszej przeglądarki musiałem wybrać, że się zgadzam na zewnętrzny link i wchodzę w katalog, zaznaczam ten film pojedynczo, by nazwa mi pasowała do późniejszych napisów, klikam zapisz i to, co w katalogu mi się pojawi, to są napisy, czyli ręcznie pobraliśmy napisy. Teraz wystarczy sprawdzić, czy one są chociaż prawidłowe. Może się tak zdarzyć, że nie będą, wtedy możecie spróbować Wtedy możecie spróbować ściągnąć jakiekolwiek inne napisy, bądź nawet spróbować się synchronizować za pomocą programu. Poczekam, aż ktoś coś powie.
You were right.
Miał rację, ona miała rację, oni mieli rację, więc napisy są jak najbardziej ok. Czyli reasumując, jeżeli NapiProjekt nie znalazł Wam napisów, nic straconego, możecie spróbować je ściągnąć ręcznie. Jest to trochę więcej pracy, przyznaję, natomiast jest jak najbardziej tego warte. Tak więc mam nadzieję, że film ten był dla Was pomocny. Jeśli tak, to nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę pod tym filmem oraz subskrybować mój kanał. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, hej!